Siemano! W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jakie gry na telefon królują w sklepie Google Play. Jest to aktualna lista z czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Powiem Wam, że będziecie w szoku. Zapraszam do oglądania. Miejsce dziesiąte. Shootout trzy D. Musisz przesuwać palcem w lewo i w prawo, aby sterować postaciami, dobrymi i złymi. Dotknij ekranu, aby strzelić. Uważaj jednak, by nie trafić cywila, bo będzie to oznaczało koniec gry. Początek wydaje się prosty, łatwe sterowanie, nic skomplikowanego, lecz po drugiej rundzie wyskakują aż dwie reklamy. Najprostszy sposób, by nie wyskakiwały nam reklamy, trzeba po prostu wyjść z gry i wyłączyć internet. Wchodzimy i gramy bez reklam, ale niestety w tej grze to nie działa. Cokolwiek chciałem zrobić, wyskakiwał komunikat brak połączenia internetowego. Jakim cudem ta gra jest w top dziesięć najlepszych gier na telefon? Nie mam pojęcia. Ocena na Google Play cztery jeden. Moja ocena to zero. Miejsce dziewiąte. Jelly Shift. Galaretka, która zmienia kształty. Przesuń galaretkę w górę i w dół, aby zmienić jej formę. Upewnij się, że galaretka została prawidłowo ukształtowana, aby mogła zmieścić się w przeszkodach. Zbieraj diamenty, za które możesz kupić różne skiny. Gra się w nią naprawdę fajnie, sterowanie łatwe, grafika przyjemna dla oka, nie nudzi się tak szybko. Polecam wyłączyć internet, bo reklamy co piątą rundę. Ocena sklepu cztery trzy, moja trzy pięć. Miejsce ósme. Puzzle Fuzzle. Spróbuj połączyć przedmiot zgodnie z powyższą wskazówką, używając poniższych elementów. Wszystkie elementy pochodzą z nieistotnych przedmiotów i można je obracać zgodnie z życzeniem. Dowiedz się, jakich części potrzebujesz i jak je umieścić, aby wyczyścić poziom. Miła dla oka oprawa graficzna, gra ciekawa i łatwa, choć miałem czasami problemy z niektórymi wyrazami. Niestety gra jest w języku angielskim, ale nie ma jakichś trudnych wyrazów. Ocena z Google Play trzy pięć, moja trzy. Miejsce siódme. Aquapark kropka i o. Ścigaj się z innymi, ślizgając się po zjeżdżalni i staraj się wypchać graczy z toru. Zdobywaj monety, by kupić różne skiny. Gra jest bardzo prosta, sterowanie banalne, oczywiście po każdym wyścigu reklama, dlatego graj bez internetu. Szybko mi się znudziła, nie ma w niej nic ciekawego, co mogłoby mnie zainteresować. Ocena sklepu cztery dwa, moja dwa sześć. Miejsce szóste. Line Color. Dotknij i przytrzymaj, aby pomalować drogę. Gra prosta, nic nadzwyczajnego, szybko mi się znudziła, zbieramy monety, by kupić skiny, oczywiście reklamy co parę rund. Sklep Play trzy osiem, moja ocena to dwa.
Miejsce piąte. Color Fill. W opisie gry czytamy: gdy zaczniesz, nigdy nie przestaniesz grać. Tylko jeden cel, wypełnij planszę. Bardzo prosta mechanika rozgrywki z setkami unikalnych poziomów. No to sprawdźmy. Niestety kostka ma opóźniony zapłon i nie słucha jak trzeba. Przestałem grać po trzeciej mapce. Co tu dużo mówić. Ocena z Google Play trzy przecinek trzy, moja jeden przecinek pięć. Miejsce czwarte. Fun Race trzy D. Ścigaj się z innymi, osiągaj poziomy, odblokuj nowe postacie. Przytrzymaj, aby uruchomić, zwolnij, aby zatrzymać. Ciekawa, śmieszna i bardzo prosta gra. Jedyna gra, w którą grałem więcej niż wszystkie razem wzięte, z wyżej wymienionych. Jedyny minus tej gry jest taki, że nie można grać ze znajomymi. Ocena ze sklepu Play cztery jeden, moja mocne trzy i pół. No i przechodzimy do top trzech gier w sklepie Google Play. Miejsce trzecie. Neon Splash. W opisie gry czytamy: poprowadź świecący płyn w ciemność, aby znaleźć ukryte piękno neonowe. Super proste sterowanie. Ogólnie gra jest oryginalna, na początek ciekawa i wciągająca, lecz po kilku levelach szybko się nudzi. Oczywiście zbieramy monety, by kupić skiny do naszego płynu. Ocena Google Play cztery trzy, moja dwa i pół. Ale czy zasługuje na miejsce trzecie? Miejsce drugie. mister Bullet. Spy Puzzles. mister Bullet ma tajną misję, by zlikwidować wszystkich wrogów. Gra bardzo podobna do Angry Birds, ta sama zasada. Strzel tak, by wszystkich trafić. I jak w każdej grze zbieramy monety po to, by wydać na skiny. Plusem tej gry są różne tryby, minusem oczywiście reklamy. Wyłączcie internet. Ocena sklepu Play cztery dwa, moja trzy pięć. No i przechodzimy do najlepszej gry, którą możemy zobaczyć jako top jeden w sklepie Play. Brawl Stars. Tak, dokładnie Brawl Stars, raczej wam dobrze znana, ponieważ nagrywam z tego odcinki. Powiem krótko, opinia z Google Play cztery i pięć, moja to pięć. Jest to aktualna lista z dnia czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku podana przez Google Play. Szczerze myślałem, że ta lista będzie inna. Gry naprawdę na słabym poziomie i nie wiem, jakim cudem zakwalifikowały się do top dziesięć gier na sklepie Play. Jeżeli chcecie, bym zrobił swoją top listę gier, dajcie znać w komentarzu. Zapraszam na mojego Facebooka oraz do zasubskrybowania kanału. Wielkie dzięki, ja już zmykam, bo jestem bardzo, bardzo głodny. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!